And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lilianne Solis i ja witam was w kolejnym odcinku z gry Star Stable Online. No i jesteśmy na wjeździe do znanego wszystkim Moorland, ale dzisiaj będziemy robić questy z najnowszej aktualizacji, z jakimś tam wyścigami, czymś takim. Tu jakaś stajnia, o jakaś pani na fajnym koniku, ale dobra, najpierw porozmawiajmy o... z Agnes. Nie, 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 nie siadaj, z Agnes, z Agnes porozmawiaj, ale na siedząco. Hej, lubisz mistrzostwa? Tak, lubię. Tak, dokładnie, uwielbiam. Ja też. Musimy porównać wyniki. Jestem Agnes, przewodnicząca Elitarnej Rady Jorwickich Wyścigów. Nasza misja to wspieranie organizacji i rozwoju mistrzostw organizowanych na Jorwiku. A ty jesteś... Bardzo mi miło cię poznać, Astrid. Carmel Titan to wspaniały wierzchowiec. Czy wiesz, że możesz zdobyć reputację jeździecką na każdych mistrzostwach? Ilekroć bierzesz w nich udział, zyskujesz więcej reputacji. Po pewnym czasie osiągniesz elitarny status i otrzymasz dostęp do sklepu profesjonalisty z całym wyjątkowym sprzętem. Ciekawa jestem, jak drogim. W ogóle zauważyłam, że ta pani ma super brwi. Chciałabym, jak, żeby moja postać miała takie brwi. Może trochę się pospieszyłam. Porozmawiajmy o tym, jak w ogóle wziąć udział w mistrzostwach. Każde z nich rozpoczynają się o ustalonej porze, którą możesz sprowadzić na sprawdzić na tablicy w centrum mistrzostw. Przed wyścigiem musisz zapisać się u przedstawicielki lub przedstawiciela i zacząć w wyznaczonym miejscu. No to tak jak zawsze. To idealna okazja, by przyjrzeć się reszcie uczestników i ich koniom. Sama podpatrzyłam trochę pomysłów na stroje i nawiązałam kilka przyjaźni. Ale wróćmy do tematu. Jeśli chętnych jest tak wielu, przedstawicielka dzieli uczestników według ich umiejętności. Nie musisz się tym przejmować, ona się tym zajmuje. Szczerze, nie wiem, czy tak było wcześniej. Wydaje mi się, że to było losowo. Czy, i zastanawiam się, czy oni tu kłamią, czy tak jest na serio. Muszę ci powiedzieć coś o nagrodach. Trójka najlepszych jeźdźców otrzymuje wstążki, ale wszyscy uczestnicy zdobywają uznanie za udział i, jak już wspomniałam, reputację mistrzostw. Nie zapominajmy też o tym, że im częściej się ścigasz, tym twój wierzchowiec jest bardziej wysportowany. Wszyscy na tym korzystają. Tym samym koniec. Na sam koniec dam ci małą radę. Doświadczeni uczestnicy zawsze szukają skrótów na swoich ulubionych torach. Spróbuj. Porozmawiaj z przedstawicielkami o treningu przed wyścigami. A skoro o tym mowa, najwyższa pora, żebym przedstawiła ci moją przyjaciółkę Tamikę, która oprowadzi cię po centrum mistrzostw Moorland i opowie o torze. Boże, nie, nie opowiadaj mi o tym torze, przecież ja go znam od dziecka. Spotkajmy się z przedstawicielką. Uuu. Teraz już wiesz wszystko o mistrzostwach. Pora przedstawić cię mojej dobrej przyjaciółce. Jezu, ile szlingów dają tu, matko.
Za moich czasów bardzo mało dawali, tam z dziesięć piętnaście to było takie uuu. A teraz widzę pięćdziesiąt, wow. Astrid, poznaj Tamikę, przedstawicielkę mistrzostw Moorland i dumną członkinię klubu jeździeckiego Bobcat. R J W jest pod wrażeniem wysiłku, który włożyła w zwiększenie wygody w centrum, organizowanie wyścigów i utrzymanie toru. Dziękuję za tak miłe słowa, Agnes. Wydawało mi się, czy się zakrztusiłaś? Co? Nie, nic z tych rzeczy. Czemu ta pani ma starszy wygląd, a tamta ma nowszy? Przepraszam, R J W po prostu zabrzmiało nieważne. W każdym razie miło cię poznać, Astrid. Pozwól, że pokażę ci najlepsze mistrzostwo na Jorviku. Tak się cieszę, że widzisz wszystkie nowości, Astrid. Uuu. Faktycznie mają osobną kategorię reputacji. Tutaj znajdziesz tablicę, na której zobaczysz harmonogram, a także zegar odliczający czas do rozpoczęcia wyścigu. Weterynarka i trenerka koni są pod ręką. Carmel Titan otrzyma wszelką potrzebną pomoc. Jak widzisz, są tu dwa sklepy. Sklep Elitarnej Rady Jeździeckiej Wyścigów sprzedaje ubrania i wyposażenie w kolorach kilku lokalnych mistrzostw. Ja uwielbiam różowy, rzecz jasna. <clears throat> Mamy też sklep profesjonalisty Moorland, w którym możesz kupić ubrania i wyposażenie w miarę zdobywania elitarnego statusu w mistrzostwach. Dla twojej wygody mamy również szafkę, z której masz dostęp do swojej szafy. Przydaje się, jeśli chcesz się przebrać przed wyścigiem albo po nim. O, to bardzo fajnie. E, pamiętam, że zawsze wkurzało mnie noszenie najlepszych ciuchów w ekwipunku, bo zajmowało miejsca. No i oczywiście poczekalnia. Upewnij się, że stoisz tu w kolejce po zapisaniu się u mnie do mi- udziału w mistrzostwach. W przeciwnym wypadku stracisz miejsce. To bardzo przykre doświadczenie, więc nigdzie nie odchodź. Wybierz się na zakupy na długo przed wyścigiem lub po jego zakończeniu. To super, jeśli podoba Ci się centrum, to zaczekaj, aż zobaczysz tor. Na pewno nie możesz się doczekać, żeby wjechać na tor wyścigowy. Pozwolę Ci go wypróbować, kiedy nic nie będzie się działo. Dzięki temu nie zgubisz się na nim, kiedy zaczną się mistrzostwa. A już teraz? Tak, już teraz. E, jestem ciekawa, czy za każdym razem, nawet po tej aktualizacji, to będzie już tak na stałe jakby wyglądać. Wow, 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 co to było? I czy ten wiatr, wiatr też tutaj jest na stałe? E, wow, to są jakieś oklaski. Mm, wydaje mi się w ogóle, że zmienili... Yy, co, co, to, co to za kamulce? Teksturkę tamtych yy, przeszkód, że mimo wszystko było trochę inne. Na pewno no, za moich czasów nie było takiego smrodzącego yy, samolotu. No jednak te rzeczy wyglądały trochę inaczej. I tutaj też nie było takiej yy, barierki, tak to nazwijmy. <clears throat> Ale mniej więcej trasa jest ta sama. Zobaczymy, czy jeszcze potrafię skakać z dołu, tak jak kiedyś. I czy w ogóle tak można? Wow.
Nie, coś tu zostało, widzę, przebudowane i to ostro. Pamiętam, że wtedy była taka skałka, z której się skakało i czasami można było się zaciąć. Coś tu zostało zmienione. O, o, o takich przeszkód w moim dzieciństwie nie było na przykład. Takich różowych, ładnych, z jakichś z cieniami. Co to, co to jest za szpulka? Szpulka niebezpieczna. No dobra, ale tutaj trasa jest ta sama. Pewnie, o właśnie, tam trzeba było przeskoczyć, żeby to trochę ominąć z boku. O, to pamiętam zawsze, jak to się przeskakiwało, to... O, to jest jakiś prąd! O, to fajne. Mówię, ciekawi mnie, czy on jest na stałe. Minuta czterdzieści cztery. Nie mam pojęcia, jakie były wyniki kiedyś. Wydaje mi się, że podobne, takie dwuminutowe. Możesz trenować, kiedy na torze nie odbywają się mistrzostwa, wystarczy mnie poprosić. Hmm, a dostanę za jakąś reputację, czy nie? Mhm. Czy to już jest tyle? O matko! Ym, no dobra, mistrzostwa mistrzostwami. Kiedy są najpóźniejsze? W ogóle dwudziesta pierwsza jest najpóźniejszy, albo dziewiętnasta trzydzieści. No dobra. Ym, a czy coś jeszcze ta babeczka by od nas chciała? Yy, weź udział w wybranych mistrzostwach i wróć do Agnes. Nie, no to... No, tak myślałam. No, pff. Że właśnie nie da się do końca tego zrobić, no ale nieważne, nie, nie róbcie tego tak jak ja. Yy, Czeprak Mistrzostw Moorland. No dobra, ale co z tymi... Czemu w ogóle to mi nie pokazuje na koniu tych rzeczy? Czy on nie jest najnowszej generacji? Ej, to mi pokazuje, a tego mi już nie pokazuje. Normalnie nie znam się absolutnie na tych nowych rasach koni, w sensie jakie to są generacje, ale wydaje mi się, że te Islandy akurat są nowe. O, a to jest to za reputację? O! Ale poczekajcie, tu jest powiedzmy ten... Dobra, ta koszulka. I to jest za dziewięć i pół tysiąca i muszę być popularna. A tu? Aha, dziewięć i pół tysiąca i... A nie, czy jest inna? Nie, no jest identyczna. Kurtka Mistrzostw Moorland. dziewięć i pół tysiąca. One są raczej, moim zdaniem przynajmniej, identyczne. A nie, widzicie, tam ma takie bajeranckie coś. Super. Szczerze, to myślałam, że one będą za darmo.
A co ta pani tutaj chce na przykład? Hej, jeśli chcesz, pomogę zabrać swój bazar. Co? Nie, nie chcę iść jeszcze na żaden bazar. Za chwilę tam sama pojadę. No dobra, jeszcze, jeszcze nie teraz. Chciałam zobaczyć, co tu jest. Weterynarz. Weterynarz chyba leczył. Aha, ta pani mi coś tam, coś tam trenowała konia. No dobra, to najpierw przejdźmy się na ten bazar. Sorry, Agnes, nie zrobię tego zadania u ciebie. W tej aktualizacji jeszcze właśnie wprowadzili bazar, na którym nie mam questa, ale zobaczmy, co tutaj dają. Tu jest... Aha, dobra, ta pani przynosi na mistrzostwo, no to nie. Yy, tutaj wiem, że przecenili właśnie trzy rasy jakichś koni. Yy, Passo Fino, tak? Passo Fino, tak to się czytało? Passo Fino, koń andaluzyjski i koń luzytański. No dobra, kochani, jeszcze doczytałam i to wszystko oprócz mistrzostw. Mistrzostwa chyba zostają na stałe. Bazar za to jest do ósmego marca. Mistrzostwa raczej są na stałe i te wszystkie jakieś tam sklepiko coś tam. Jeżeli nie, no to gdzieś wam dam info po prostu w przypiętym komentarzu albo w opisie filmu. A jak na razie to dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa!